Usłyszymy kraj. Musimy powiedzieć piłkarze, kto pierwszy powie, ładuje karnego. Zobaczmy, kto więcej strzeli.
Dania.
Eriksen.
O kurde, ja nie wiedziałem Danii.
Norwegia.
Haaland, Haaland. Kurna!
Jak?
Przesada!
Węgry.
Szoboszlai.
Kto?
Szoboszlai.
Hiszpania.
Jamal.
Anglia.
Harry Kane!
Biegnij, pierwszy byłeś!
No dajcie coś!
Francja.
Benzema!
Brawo! Jej!
Czechy.
Petrzech!
Urugwaj.
Suarez!
Węgorz wygrał. Nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że pojawił się drugi odcinek Ligi YouTuberów. Ostry kontra Węgorz. Kto wygrał?
Dokładnie tak.
Kto wygrał?
Ja! Ja!
A zobaczycie to w najnowszym filmie.
Dokładnie tak. Content level top. Tutaj kliknij. Tutaj, tutaj, klik, teraz, teraz.
Kliknij, kliknij!